Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś mamy dwudziestego pierwszego lutego, e, czyli co ostatni e, weekend, <clears throat> ostatni weekend czego? Karnawału, tak? <clears throat> Sorry, ale, ale jestem, jestem przeziębiony, w ogóle jesteśmy wszyscy chorzy. Chłopacy starsi w domu na antybiotykach. E, Aga z Grzesiem w szpitalu. E, no i w sumie ja też jestem na antybiotyku. No ale jakoś tam sobie ciągniemy, radzimy. Stąd też tak późno, późno godzinny wjazd z nawozem. <clears throat> Z tego tytułu, że po prostu muszę z dziećmi siedzieć, być, zajmować się nimi z rana, zamiast wstać, wyjść z domu o szóstej, to wychodzę po dziewiątej, bo wtedy tata dociera, <clears throat> dziadek Kazik przyjeżdża, chłopakami się zajmuje i żeby nie ten dziadek Kazik i ta babcia Irenka, to by było, byłaby tragedia. No, także naprawdę rodziców własnych trzeba doceniać, czy też dziadków później, o ile jeszcze macie. A wiem, że wielu z was na pewno ma, także radzę jak najczęściej odwiedzać, bo, bo no, dziadkowie i rodzice to skarb. Ale wracając do konkretów, słuchajcie, wczoraj też zarwałem nockę, zresztą trzy nocki pod rząd zarwane, bo dwa dni temu pojechaliśmy z Majem w nocy do szpitala, a to wiadomo, jak się pojedzie w nocy do szpitala, to jak to wygląda, nie życzę nikomu. Wczoraj do chyba pierwszej w nocy, czy jakoś tak, rzepak leciałem. No i tak z rozpędu, dzisiaj co prawda oprysk ciągnik był umyty, eee, nie za specjalnie, bo nie ja go myłem, no ale jest umyty, ok, był umyty, no to od razu z rozpędu przeleciałem sobie zboża, kończę, to jest ostatnia działka. Pszenica tutaj po rzepaku, gdzie były poletka rzepakowe, rzepaczane. Tu mamy teraz częściowo od przodu poletka pszeniczne, jakiś śmiecior. Yy, I tutaj od prawej był Emil i tutaj teraz dalej z K W S-u, a tutaj teraz dalej odmiany Saten Union. <clears throat> Słuchajcie, powiem wam pokrótce, nie chciałbym za długo gadać, bo zresztą gardło mnie też boli, ale mówię, no kurczę, całe, nawo- całe nawożenie odstrzelę i nie będzie nawet jednego filmu z tego. No to wypadałoby jednak coś pokazać. <clears throat> Pokrótce powiem tak, jakie dawki stosowałem na ostatnich działkach sianych, gdzie jest zasiana pszenica po pszenica Moschus, dwieście litrów R S M-u, co daje osiemdziesiąt parę kilogramów azotu. Pszenżyto również dostało osiemdziesiąt parę kilogramów, pszenżyto Orinoco również osiemdziesiąt kilka kilogramów azotu. Żyto, żyto przeleciałem w jednej dawce. Już mamy załatwione z azotem, nie będę wjeżdżał. <clears throat> trzysta trzydzieści litrów, co mi dało bodajże sto trzydzieści osiem kilogramów azotu.
I pszenicę tutaj po lewej stronie te poletka K W S-owskie za drogą tam są. Tam dostały dwieście litrów, ale R S M-u trzydzieści dwa. Do tej pory mówiłem o trzydziestce dwójce, o R S M-ie, czyli też koło osiemdziesięciu litrów. Dobrze mówię? Poczekajcie. Tak, dobrze mówię, okej. Natomiast tutaj <clears throat> mamy poletka Saten Union. A nie tylko, bo tu z brzegu jest, od, od drogi jest K W S-u, dalej, dalej mamy Juliusa zasianego. E, tutaj daję również dwieście litrów, ale R S M-u dwadzieścia osiem, tego, którego ja sobie roz-, rozcieńczałem na zimę w swoich zbiornikach, więc tu wychodzi bodajże siedemdziesiąt dwa kilogramy w czystym składniku azotu. I teraz czemu takie dawki? Mm, po pierwsze, żyta mam na słabszych ziemiach, ale też one gdzieś tam mają troszeczkę tego podłoża gliniastego, więc nie boję się o to, że ten, ten azot zostanie gdzieś głęboko wymyty. Zresztą to ile deszczu by musiało spaść, którego jak wiecie ostatnio za dużo nie ma. E, żyto dodatkowo ma głęboki system korzeniowy, zdecydowanie głębszy od większości tradycyjnych zbóż, że tak powiem, tradycyjnych, no może to złe określenie, od większości zbóż po prostu. Więc one powinno tam sobie sięgnąć, jakby coś nawet go przepłukało, ten azot, to sobie sięgnie. Na raz, żeby skorzystać z tej wilgoci, przyjdzie ciepło, wszystkie te formy, tak amidowa przyjdzie odpowiednie może procesy już do tego czasu, więc stopniowo sobie, sobie te żyto może tutaj łykać, co potrzeba i wtedy myślę, że już później będzie może być takie też niebezpieczeństwo, że będzie zbyt gęste, trochę obawy przed poparzeniem, yy, dlatego, dlatego jedna dawka. Yy, później pójdzie potężna, potężna, no, mocna regulacja, tak? Czemu się nie zaznaczyłeś? No tak. Mocna regulacja pójdzie, myślę dwa litry C C C plus zero przecinek cztery modusa, ale to dobra, zobaczymy. Yy, pszenżyto czemu? osiemdziesiąt kilogramów. Yy, ponieważ miejscami, no miejscami wygląda bardzo ładnie pszenżyto, a miejscami tak przeciętnie. No to postanowiłem, że, że też spróbujemy troszeczkę je podgonić gdzie trzeba. Eee, chciałem się z początku bawić z wydajnościami, tu dać więcej, tam mniej, a potem sobie myślę, a niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Tu miałem troszeczkę problem z wjechaniem, znaczy może nie tyle co problem, co M C K mi się tu pomalutku, żeby mnie opryskiwacz nie pocałował. Nie chciałbym, o. Co Eee, oj, tu mam ścieżka mi uciekła, dobra. <clears throat> No grzebał się ten M C K, tak? I tak uważam, że sobie bardzo dobrze radzi, naprawdę jak na tej klasy ciągnik, pracujący z tak dużym opryskiwaczem, no rewelacja, naprawdę rewelacja. E, <clears throat> dobra, wracając do sedna. E, dalej pszenicę. Pszenicę był zamysł, żeby zrobić na stu siedemdziesięciu kilogramach. W dalszym ciągu jest taki zamysł, ewentualnie zrobię to na stu osiemdziesięciu. I teraz tak, pierwsza dawka wcześniej, ale w formie R S M-u, więc tych form szybko działających jest mniej. Nie boję się jakoś o dokrzewianie, jak jakieś tam drastycznie mocne. I też jakby chciałbym zwrócić uwagę na fakt, że te pszenice i tak się będą krzewiły ze względu z powodu... No chyba że naprawdę mamy bardzo, bardzo, bardzo działki zagłodzone i faktycznie ten niedobór azotu będzie duży, tak jak w przypadku rzepaku, ale kurczę, żeby w, żeby w zbożach był niedobór azotu widoczny, to już naprawdę musi być bieda. Eee, to wtedy faktycznie jest nieciekawie, ale jak są powiedzmy działki utrzymywane w dobrej kulturze, nie mówię jakieś tam super rewelacyjne, ale w dobrej kulturze, to jak przyjdzie pogoda odpowiednia, czyli ciepło, wilgotno, to te zboża i tak będą się dokrzewiały, i tak się będą dokrzewiały, nie ma sensu ich grze gonić. I tutaj w tym roku jakby plus, to jest, to jest plus R S M-u, że nie mamy tych form dużo szybko działających, tej formy saletrzanej. Więc możemy go podać wcześniej, taki jest mój zamysł też, żeby z tej wilgoci skorzystać. Pogoda jest cały czas dodatnia, prognoza <clears throat> na kolejne dni też jest dodatnia. Oczywiście to się, jeżeli chodzi o temperatury, to się może zmienić, bo, bo w pogodzie to nie jest nic pewne. To, znaczy w pogodzie jest pewne to, że ona się zmienia. I zamysł jest taki, żeby dać drugą dawkę i ostatnią, dlatego pierwsza jest tak troszeczkę, może wcześniej można trzeba było ją opóźnić, ale dlatego też jest troszeczkę większa, żeby, żeby jakby w razie, kiedy nie daj Bóg przyjdzie znowu susza, żeby można było tą wilgoć jak najbardziej wykorzystać pozytywnie i wcześniej nawet podać tą drugą dawkę, jakby biorąc pod uwagę fakt, nawet mając na uwadze to, że już może nie wpłyniemy jakoś tam bardzo na parametry samego ziarna, ale gdzieś tam sobie zrobimy plon. Podać nawet wcześniej tą, tą drugą dawkę. Druga dawka to będzie około sto kilogramów w czystym składniku. Chciałbym ją maksymalnie opóźnić, ale tak jak wspomniałem, o tyle, o ile będą dobre warunki. Chciałbym w tych, tych dobrych warunkach podać tą drugą dawkę. Jakby z założenia biorę pod uwagę to, że już w kwietniu może być sucho, stąd ta pierwsza dawka normalna, powiedzmy, jeżeli chodzi o wielkość jej. Eee, zobaczcie, no pszenice są piękne w tym roku. No, no tutaj myślę, że nie ma co, co... To jest dobre określenie po prostu. Na razie są ładne. Co będzie później, to będzie później, ale ja muszę brać pod uwagę to, co jest w chwili obecnej. W chwili obecnej te pszenice są ładne, mają potencjał. No chciałbym z niego skorzystać, tak? Chciałbym ten, ten potencjał spróbować wykorzystać. Ja tu nie, nie planuję nawożenia na dziesięć ton, ale uważam, że ta ósemka jest naprawdę w zasięgu ręki.
Oczywiście wszystko się tam później zweryfikuje, pokażę. No istnieje spore ryzyko przypaleń, bo rośliny są mokre. Z rana, z rana padało, do gdzieś siedemnastej bardzo mocno wiało. Troszeczkę ten wiatr nam w ciągu dnia osuszył fajnie rośliny. Teraz znowu nas szła rosa, widzę, że po prostu nawet krople po prostu są na roślinach, więc ryzyko przypalenia jest, jest, jest spore, przypal-, możliwość przypalenia jest bardzo realna. Przypalenia w tej fazie nie, nie powinny odbić się negatywnie na plonie, aczkolwiek zawsze to jest stres dla rośliny. Niektórzy mówią, że taki stres wręcz motywuje rośliny, tak jest niby w przypadku rzepaku, do jeszcze takiego intensywniejszego, intensywniejszego, chyba to jest dobre określenie, budowania plonu, jakby pój, taki, to jest taki bodziec do tego, żeby się wziąć w garść i wydać lepsze nasiona. No nie wiem, to takie, wiecie, takie, takie gdzieś tam czytałem różne, czytałem, czy to na jakimś tam takim spotkaniu, szkoleniu mówiono, mówili eksperci, mm, więc tak e, liczę się z pewnymi poparzeniami, przypaleniami. No wczoraj w nocy woziłem R S M, też mając pod uwagę to, że ma padać deszcz. No i ten deszcz padał, więc jest prawdopodobieństwo, że mi ten deszcz zmył R S M z rzepaku, ale nie łudzę się, bo myślę, że i tak on będzie przypalony. Jutro rano również ma padać deszcz, więc w teorii może się uda powtórzyć historię z rozgrywki i, i może ten deszcz zmyje mi R S M tutaj z, z roślin, nie będzie poparzeń, ale też jakby się nie łudzę. Znaczy biorę pod uwagę to, że te rośliny po prostu będą przypalone i tyle. No trzeba to wziąć pod uwagę. Zapytacie się jeszcze, dlaczego, dlaczego nie poczekasz, Mateusz? Eee, ładne te pszenice i tak dalej. To jest właśnie jeden z tych, o tych, o, o większości powodów wspomniałem, ale kolejne też są takie, że przyszły tydzień ma bardzo mocno wiać. Już w sumie od jutra, od soboty ma bardzo mocno wiać. Ma padać deszcz, przelotne opady mają być. No i tak, wiecie, to będzie kolejny tydzień wegetacji, kolejny tydzień, w którym by rośliny nie dostały azotu, nie, nie byłyby dokarmione, więc już by tutaj mogły jakieś tam niedobre procesy zachodzić. Pamiętajcie również, że większa dawka, ta pierwsza, ma pozytywny wpływ na ilość kłosów w kłos, kłosie. Dobrze mówię? Ilość kłosów w kłosie. Więc nie tylko na, na krzewienie ona wpływa, ale również na, na właśnie ilość kłosów w kłosie, kłosków w kłosie. E, więc to też trzeba mieć na uwadze, planując sobie to nawożenie, jech-, jadąc z nim. Także ja uważam, że chociażby taka, taka, wiem, że tu znajomi to taką tą pierwszą dawkę, to była taka dawka głodowa, ja to tak nazywam, chociażby te trzydzieści kilo azotu, te sto, sto kilo, sto kilo saletry. E, czekajcie, w ogóle nie pokazałem, jak to wygląda, o.
Ciach. Opryskiwacz brudny, bo się prawie utopiłem na jednym polu. Drenarki tam były robione, bo woda stała. Jeszcze teraz wiosną podkopywaliśmy. Eee, no i no było mokro po prostu w tym miejscu. Eee, parametry, na jakich pracuję, to jest prędkość około dziesięć, dziewięć, dziesięć na godzinę, trzy do trzech i pół bara na dwieście litrów. Eee, no już teraz odchodzi, odchodzi już teraz tej pracy. No i tak jak wspomniałem, to jest ostatnia dawka, mam, mam wszystko zamknięte. Rzepak nawożenie mam zamknięte, żyto nawożenie zamknięte, czyli mam czterdzieści sześć rzep-, hektarów rzepaku na boku, dwanaście hektarów żyta na boku, czyli już mi odchodzi pięćdziesiąt osiem hektarów z nawożenia. No ja się cieszę, no nie trzeba jeździć, wiecie, wszystko i tak weryfikuje pogoda. Coraz większe grono osób jest, które kończą nawożenie, znaczy wjeżdżają dwa razy w rzepak z azotem wiosną, pierwszy i ostatni. Robią to na raz, im się to sprawdza i, i tak z rozmów z ludźmi, którzy no, mają spore doświadczenie w uprawie roli, no mówią, że nie ma, nie ma najmniejszej różnicy w plonie w przypadku rzepaku, bo rzepak jest rośliną, która potrafi tak naprawdę każdą ilość azotu zjeść, naprawdę każdą ilość, jest tak azotolubną rośliną. Ym, takie dzielenie dawek z jednej strony działa dobrze, z drugiej nie, no wszystko zależy od roku. Są lata, gdzie to trafia idealnie, są lata, gdzie się zupełnie nie sprawdza. <coughs> Jak poprzedni suchy rok, no, robienie trzech dawek to tak nie bardzo chyba. Każdy ma oczywiście swoje jakieś tam, yy, swoje, swoje doświadczenia i oczywiście, jeżeli komuś się sprawdza, ja nie mam nic przeciwko. Yy, ja znowuż wychodzę z założenia, że no chciałbym tym wjazd, wjazdów robić jak najmniej. Wiecie, ja jestem w takim okresie, gdzie no mam, jestem młody, mam młodą żonę, małe dzieci, no i naprawdę chciałbym tego czasu coraz więcej z nimi spędzać, a ciężko z tym jest, naprawdę jest ciężko. Cały czas się wraca wieczorem do domu i, i tak naprawdę za dużo, za dużo się z tymi dziećmi nie spędza czasu, więc dla mnie każdy jeden wjazd w rzepak mniej to jest parę chwil, które ja mogę w domu spędzić, chociaż często jest tak, że w to miejsce po prostu się inną robotę znajduje, ale łudzę się, że będzie po prostu inaczej. Nawożenia jesiennego nie było żadnego. Wiosenne nawożenie, co ja tutaj dawałem? Kornkali, tak? sto kilogramów. Eee, dwa razy z azotem i to koniec z nawożenia. Co ja tutaj będę... I teraz zobaczcie, jak to się te wjazdy nam ucinają. Ile pracy mniej, ile paliwa, ile czasu.
E, to myślę, że to warto kalkulować, naprawdę warto kalkulować. Od ilości wjazdów plonu nie przybędzie, niestety. Ja bym chciał, żeby to tak działało, to słuchajcie, jakby tak miało działać, to ja nawet bym e, ojca posadził, sam, sam poszedł do domu, powiedział mu jeździ, bo im więcej będziesz jeździł, tym będzie więcej w zbiorniku. Nie będzie. Nie będzie więcej w zbiorniku. E, dlatego no zabiegów trzeba robić maksymalnie tak dużo, jak to tylko konieczne, ale jak najbardziej mało, jak tylko się da. No to jest, to jest taka dewiza, o której ja nieraz mówiłem, która mi gdzieś tam mm, przyświeca. Zboża wyglądały ją ładnie, no to chyba gdzieś to ma sens, prawda? Myślę, że to ma sens. Oczywiście to się w żniwa okaże, w żniwa w zbiorniku, na wadze, czy też przy sprzedaży. To będzie ostateczne takie weryfikowanie naszych jakichś tam założeń. Ale wydaje mi się, że takie ganianie po polu to nie jest, nie jest do końca dobre. Jeżeli się komuś sprawdza, ja już wspomniałem, nie mój interes. Ja zawsze mówię, odnoszę się do tego, co my robimy u siebie, co robimy w naszym gospodarstwie. Z ojczulkiem przegaduję, zawsze przegaduję, no nawet ktoś w komentarzach tam mówił, o stary ten, a ojca się słucha. No idiotą był, był, bym był, gdybym się ojca nie słuchał, gdybym się go nie radził. No kto z... wbudował takie gospodarstwo? Ja? No przecież on. To co ja mam teraz powiedzieć mu, ty się nie wtrącaj, stary, ja jestem najmądrzejszy, bo, bo ja... Nie, no, no dyskutuję z nimi. I tak dyskutowaliśmy na temat tej dawce w jednej w rzepaku, no to tak nie był do końca za. Natomiast powiedział o dawce w życie, tak, daj, daj na raz, mówi, to nie jest głupi pomysł. Tym bardziej mówi w R S M-ie, przekonał się, widzę, do tego R S M-u, chociaż dzisiaj w Topagrze przeczytał, że po R S M-ie jest dwa procent mniejszy plon. Ja mówię, no kurde, dwa procent, to ty na pewno jesteś w stanie to zobaczyć, no. Ja mówię, teraz policzę jeszcze koszta, może o te dwa procent ten R S M będzie tańszy, a powinien być dużo tańszy. Chociaż chyba tam było porównanie z mocznikiem, a mocznik też jest tanim w sumie nawozem, więc może ten, ten stosunek wyjdzie na niekorzyść R S M-u. Yy, no, ale, ale widzę, że już się tam gdzieś przekonał, przekonał się do tego nawozu, już nie marudzi. Yy, no i fajnie, fajnie, fajnie. Oby, oby to... No miejmy nadzieję, żeby ten rok... Ja bym chciał, żeby ten rok był normalny, zresztą jak każdy na pewno. Żadnych tam rekordów nie zakładam. W zeszłym roku też w sumie każdy tak mówił i, i, i było to, co było. No trudno, trzeba robić swoje i trzeba robić to tak, żeby się to ekonomicznie spięło. Dlatego ja każdy wjazd naprawdę, e, naprawdę się mocno zastanawiam przed każdym jednym wjazdem w pole, czy to ma sens. E, no bo to, to oprócz czasu to są pieniądze, to są koszta, po prostu to są koszta i tyle.
Kurde, miało być krótko, rozgadałem się. No, może trochę z nawiązką. E, czekajcie, coś jeszcze bym miał wspomnieć? A, żyto, ja pokażę te żyto jeszcze. Żyto miejscami bardzo ładne, miejscami też e, przeciętne. E, mam tak z żytem i z pszenżytem. Te żyto i pszenżyto mam u brata, tam troszeczkę może jeszcze trzeba popracować nad tymi działkami, aczkolwiek próby wyszły niegłupie. E, to też jest zboże po zbożu, chyba tam drugi rok na pewno, albo trzeci, więc teraz, teraz wejdziemy troszeczkę bogaciej, może w płodozmian, też może kukurydza tam wejdzie, popracujemy nad tym i działki mają potencjał. Jak będzie pogoda, będzie, będzie fajnie. To myślę, że te plony będą ciekawe. No żyto, żyto chciałbym na te sześć siedem ton, tak chciałem dać sto dwadzieścia kilo, ale mówię troszeczkę mało, kurczę, no jest to hybryda. Dałem sto czterdzieści, no myślę, że to przy dobrych wiatrach, no szóstka powinna się złapać, może jakby tam było, było pozytywnie, no woda tu jest najważniejsza, prawda? Wiadomo, że żyta się nie sieje na trzeciej klasie. Pszenżyto również miejscami, no jest piękne pszenżyto, miejscami troszeczkę takie gorsze, ale też, też myślę tak gdzieś na te sześć dobre ton. One jest tam w założeniu prowadzone, no w zeszłym roku robiłem żyto po siedem i pół tony na stu dwudziestu kilogramach, ale po, po rzepaku, prawda? Który plonował tonę osiemset, więc azotu też sporo zostawił po sobie. <coughs> Udziela się. Więc to też nie ma co porównywać. No zobaczymy. Dobra, kończę, bo miało być krótko, a jest długo. Trzymajcie się do następnego razu. Do zobaczyska. Cześć.